Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem sztrals, a dzisiaj kontynuujemy sobie rozgrywkę w Call of Duty, co bez zbędnego przedłużania.
Is below us. Hadir has reinforcements in position to ambush the wolf.
We're easy prey for the Russians out here.
Yes, our window is short. Barkov's men will be on the hunt. He has lost control. He will come to take it back. It is your home! Let's move. We have to cut the wolf up at the pass. Before the war, this village had families and laughter.
Laughter is the best medicine.
Tell me a joke.
What happens when the C I A goes to sleep?
What?
They go undercover.
Not bad.
Probably better in English.
Kolejny Karol Strasburger.
You told it in English. Chilean Arab.
No?
حاضر معلمتي.
W familiadzie by go powitali jak swojego.
Hadir took the high ground for us. My father called Hadir Shabal, his little lion.
What happened to him?
He died, fighting.
قوات القتلة الخاصة أدمين سيدتي.
خبرنا شو بصير. Alex, this way.
Dobrze, koleżanko, idę za tobą.
Hadir is waiting for us. I told him to bring everything he's got.
Alex, check this out. three thirty-eight Lapua, armor piercing at six hundred meters.
No, ładne cacko.
I put it together myself. Please, use it.
Postrzelałoby się z takiego w realu. Dziękuję.
Solid heater.
Protect her with your life. She will do the same for you.
Thanks, Hadir.
Perfect for this distance. I'll spot for you, Alex.
Co tu haczy?
We are brothers now. Make me proud, Alex.
Look through your scope. Let's get you dialed in. Look for the glinting light near the highway.
Dobrze, tu jest autostrada. Tutaj jest, no widzę.
Got it.
Now adjust your magnification.
On it, Commander.
No.
How formal. Ali, التقي بالباقيين.
حاضر معلمتي.
Stay with him and you'll see my team near the road.
Yep, I see him.
They'll support us when we attack the Al-Qatala convoy. Aya, هتلنا هدف جنب الباص.
تكرمي بنت العم.
انتو اخواني.
Dobra, czyli my ich wykorzystujemy jako takie ludzkie wskaźniki.
Vertical notches adjust for distance. Each one is two hundred meters.
Co to co? dwieście metrów.
صار جاهز.
هتموا تفجير. The target is four hundred meters away. Aim two notches above it.
Two notches, got it.
The wind will push your shots off target. Use the flags for direction. Shoot against the wind. Try adjusting one notch to the right.
Done.
Now fire. Hit!
She speaks to you, Alex.
Dobra, czyli rozumiem.
My brother, your biggest fan.
Muszę patrzeć, ile cel jest metrów.
Let's try another target at a different range.
Jedna kreska to jest dwieście metrów.
There's a blue house in the distance. Can you see it?
Mm, tutaj, o to ci chodzi?
Visual on the blue house.
There's fruit on the icebox. Range six hundred meters. Fire when you're ready.
Dobrze. Czyli tak, trzy kreski do góry i trochę kreskę w lewo.
Hit!
Dobrze, ładnie.
I heard that.
Yahayoen. Pay attention, boys. You should be dialed in now. Remember, use the environment to your advantage. Flags for wind direction, landmarks for distance.
Understood.
Good. Now, watch the highway for activity.
Dobra, czy to było sześćset?
They won't be long now.
Tam było czterysta. No to może być dość ciężkie, jak tak w samą walkę mnie wrzucą.
Nothing but the wind.
Ja ten...
I got something by that moving oil pump.
Mm. Przy czym?
Just some strays.
Dobra, pieski. Nie będę strzelać do piesków. Jeżeli gra będzie mnie do tego zmuszała,
Keep scanning the road. The wolf will be here soon.
to nie ma takiej opcji w ogóle. Nie zabiję żadnego pieska w tej grze. Nawet jakbym miała sama ginąć po tysiąc razy, to będę albo przed nimi uciekać. Co się dzieje?
Mashi, la tehejemu. They spotted the vehicle. Right side. Could be the wolf or his men.
Looks like we finally got some company.
No, widzę ten pojazd.
They're scouts for the wolf. Hold your fire. Wait for a clean shot.
No jak się zatrzymają, bo teraz to... <laughs> Dobrze, gdzie oni tam jadą? No to raczej nie będzie czysty strzał.
Ali, Shaif on she.
Nie.
عم يعربشوا للسطح.
A dobra. <laughs>
Eyes on the roof, Alex.
No, widzę.
Two on the roof.
Yep, I see him.
four hundred meters. Fire when you're ready.
Dobrze.
Good hit. One more.
He, dostał.
Nice shot. Two of the wolf scouts gone.
Kurde, ale fajne tutaj strzelanko zrobili.
Ali, yalla ruah.
Aczkolwiek no myślę, że to będzie bardziej stresujące, jak ich tutaj więcej przyjdzie, będę musiała bronić tamtych.
Hadir is resourceful. He has them setting a trap for the wolf's men.
Alex, cover the team rigging the truck.
A gdzie jest ciężarówka?
Killing the wolf doesn't guarantee us the stolen gas.
True. What happens if you don't find it?
I have to.
Dobra, czyli nasi pojechali tamtą ciężarówką teraz, dobrze. Czyli będę musiała się kierować za ciężarówką. Mam nadzieję, że niczego nie będę musiała strzelać w... podczas poruszania się. Aczkolwiek myślę, że tutaj takie statyczne strzelanie by było zbyt proste i zbyt przyjemne, żeby to miało być jedynym strzelaniem tutaj z odległości ze snajperki. No ale zobaczymy, no ja niczego nie mówię.
المتفجرات صارت جاهزة بنت العم.
ماشي، انتظروا الإشارة. The Wolf's men will have to move the truck to pass through. Wait until they're close, then detonate it.
No dobrze.
بنت العم، شايف موكب جاي من الشرق.
مفهوم. ديروا بالكم على حالكم. The Wolf soldiers are here, Alex.
No dość sporo ich jedzie.
Right side of the highway.
Three Al-Qatala vehicles.
I see. Check fire. Let them get in range.
لازم اهجم؟
No nie jeszcze.
لا. خليهم يقربوا أكتر. Closer. Go on. Don't be shy.
Dobra, zaraz podjadę do naszej ciężaróweczki.
They see it. They're moving to the truck. Hadir.
I see them.
Get ready, Alex. Detonate the truck, Alex. هجوموا! هجوموا! Open fire! They're to the right of the bus.
No.
Good hit!
Troszkę do góry. A nie ruszaj się. Gdzie idzie, uciekasz?
Good kill, Alex.
Dobra, chyba weszło tam ten strzał w główkę. Dobra, gdzie oni są? Tutaj ktoś się czołgał.
Hit! They're taking cover in the buildings!
Dobra, no. He, ale dostał, dobra, ale tutaj jest pan na, na górze.
They're left of the bus! Good kill, Alex.
Dobra, przeładuję sobie broń.
The wolf sent reinforcements!
A, co się stało z lunetą? Dobra, raz.
Hadir, pull your team back!
We shouldn't back up.
Do it!
No, dość sporo ich tutaj jest.
Ali, fall back! Get out of there!
Shoot the engine! Stop them!
Aim for the engines, Alex!
A, no, ale jak? Ciężko było trafić w któregokolwiek. No.
It's down! Good hit!
Dobra, dobra. Gdzie oni są? Bo ja ich nie widzę.
Here they come!
No. Dobra, dostał. Mołotow! Profilaktyczny mołotow dla państwa.
Soldiers!
Wow, wow, wow. Ja dostałam mołotowa. Dobra, ja się przełączam na zwykłą broń.
I copy!
No i co? Strzelamy teraz. Bardziej intensywne teraz zwarcie. Tutaj na dachu ktoś był? Nie był? Może się przewidziałam? Nie no, jest tutaj ktoś.
There! Soldiers!
Dobra, jaki mam cel? Wyeliminuj obsługę moździerzy.
I see them! I'm reloading! We're taking casualties!
Ups.
Mortars! Alex, take them out!
Look for the muzzle flash when they fire.
Dobra, a gdzie oni są? Nie widzę. Stąd przylecieli? Zobaczmy. Dobra.
Eyes on. They're down.
Padł?
Alex, there is another Al-Qatala mortar team. Take them out!
Dobrze, no to niech tylko wystrzelą. Yy, nie, nie widzę, gdzie, skąd oni strzelili. No, wystrzelcie jeszcze raz. Tutaj.
In my sights. Clear. They're down.
No, nie trafiam w ogóle.
Negative. There's still a mortar out there.
No! Dobra. I skąd teraz strzelają?
No visual. What do you see?
six hundred meters. Movement. Near that blue house.
sześćset metrów, dobra, czyli trzy kreski.
On 'em. Mortars are clear.
Suicide truck! Left side! Left side!
Dobra, ja to widzę.
Stop that truck, Alex! Hit it again! Hit the truck! Hit the truck now!
No! Łatwo ci powiedzieć, hit the truck.
Aim for the driver!
O!
Shoot it, Alex! Shoot it!
Dobra, padł. Uf, już myślałam, że nie trafię w niego. No i cyk, piękny wybuch na sam koniec tutaj jego podróży. Boże.
Close call. Good shooting, Alex.
Dziękuję bardzo.
The wolf must be coming or they wouldn't send these forces to clear the way.
Ale czuję, jak się skupiłam na tym, żeby trafiać i liczyć te kreski.
Start planting I E Ds, brother. Hadir and I will reinforce the perimeter, Alex. Get to the east bunker and Resupply for the Wolf.
Mm, dobrze. Gdzieś tam. Fajne. Też podoba mi się. Kolejna misja, która mi się bardzo podoba. Mołotowy. Dobra. Chyba wezmę sobie tutaj to z zielonym celowniczkiem. Z tego mi się dość dobrze strzela. No. Nie no, gdzie jest ta broń? Tutaj, tak? Mogę sobie wybrać, co chcę.
More explosives, Hadir?
Never too much. Same as before. Enemies get close, detonate them. Watch your distance.
<laughs> Ja już chciałam tak z przyzwyczajenia wcisnąć to E.
Alex, Captain Price is calling on the radio. He says it's urgent.
A tutaj do góry, dobrze. Oj, nasz nieprzyjaciel tutaj chyba
Please.
Echo three one for actual.
zginął. Jak on się w ogóle tam dostał?
Alex, the wolf fled the city. He's headed your way. The Russians are right behind him.
Sniper!
Get down!
Troops in contact, actual.
Stay low. Don't let him see you.
Copy. On our way.
Take cover!
Those shots came from the highway. Hit him now.
Nie widzę. Ale ja nie widzę, gdzie on jest. Tutaj.
He's picking us off!
On him.
Alex, find that sniper!
Wind shifted.
A w...
It's much stronger now. You'll have to adjust.
Got him.
Dobra, wiatr się zwiększył.
Good kill, Alex.
Już?
Al-Qatala is regrouping across the highway.
This could be him.
No tak, nawet nie spojrzałam, w którą stronę wiatr wieje, a zmienił się... A to co to jest teraz?
That's six hundred meters, Alex. Hit them.
A ja nie widzę! Gdzie dokładnie? Tutaj? Dobra. Dobra, nie trafiłam żadnego, bo się wiatr mega zmienił. Trochę wyżej. Dostał.
Russian MiGs! They hit Al-Qatala.
Good job for us.
Gdzie jest moja broń? Co się z nią stało?
Barkov's army will be here soon.
Co się stało z moją snajperką, Halko?
Sister, smoke! White smoke on the left!
Gdzie jest moja snajperka?
Russian A P Cs to the northwest.
Nie podoba mi się to, co się z nią stało. Przecież niczego nie nacisnęłam. A raczej ta mnie wypadła w dół.
They're getting closer! Find a way to stop them!
Alex, find a way to stop them!
No co, detonujemy? Nie, to chyba nie ma sensu.
Aim for the tires to slow them down!
No ale ja nie mam mojej snajperki!
Hit the tires!
Co się stało z moją snajperką? Ja lecę tutaj. Czy ja ją wypuściłam gdzieś w dół? Nie. Dajcie mi snajperkę. No dobra. Może dam radę z tej broni to zrobić, skoro zgubiłam gdzieś moją snajperkę. Nawet nie wiem gdzie. Nie, tutaj była specjalna broń do tego, nie? Może jak mnie tutaj zabiją?
They're concealing their advance!
A ja mam też mołotowa i wam sobie go rzucę.
I need cover!
No dobra, no. Strzelamy, co?
One more fire! What?
I see them!
No, raczej tego tak nie ugramy.
Target's moving!
Hehe. Ale pan miał tutaj wybuchową niespodziankę.
We need more firepower! We need to move. Flashbang!
We need help!
Flashbang.
Where is Captain Price?
Wow, wow, wow.
Enemy by the barrel!
We cannot wait! I've got more firepower in the truck! Alex, follow me!
Move! Go! Yes, okay!
Dobra, na spokojnie. Ja mam iść tam.
Grenade! Grenade! Get to my truck, Alex!
I see them!
Dobra, ja tutaj już się przebiegnę do góry, padnę.
Cover me!
O, co to się ścinasz grał teraz?
Target is moving!
Nie w takim momencie. Ja mam iść tam.
Come on, Alex! I have ordnance in my truck! Help me!
Stop them! I'm that guy!
Dobra. Detonujemy wszystko, co jest możliwe.
Get them off of me!
Movement! Many soldiers!
Dobra, osłaniajcie mnie, przyjaciele, proszę.
My truck is full of explosives! It's time to use them! Open the tailgate quickly!
No on jest tutaj, no jest spokojnie.
I'll cover us! Open it, Alex!
Co mam ci otworzyć, to? Dobrze. No, na razie dajemy radę.
Russian gas?
Yes! And now we send it back to the Russians!
No co to za pistolet?
The gas masks are in the bunker! Come quickly!
O, o. Niedobrze, niedobrze, niedobrze. Bardzo niedobrze. Chodź, kolego.
No idę już na spokojnie. Niczego nie widzę. O, o, padłam. To się zaraz źle skończy, tylko nie mdlej, przyjacielu. Przyjacielu. Nie rób mi tego, halo. Dawaj, mamy misję do wykonania. O, jak dobrze, że ktoś o mnie pomyślał. O, już się zaczynałam martwić, że to będzie koniec naszej rozgrywki tutaj. No to by był bardzo niepokojący koniec, bo nie wiadomo, co takiego gazu by się nam mogło stać.
Sister.
Żyjesz?
How could you do this?
Co?
We had no choice, Farah. All bets are off now.
No, not like this.
Co zrobiłeś? Kim ty jesteś?
Sister.
O czym ona mówiła?
Alex,
O czym ona mówiła? Co zrobiłeś?
listen to me.
Hadir?
I stole the gas from the Russians. To help us, only to help us. Tell Farah. Tell her, Alex.
Okej. dwadzieścia lat temu. Mm, jesteśmy w jakimś gruzie. Tam jest ręka, która się jeszcze rusza. A...
Mama. Please wake up, Mama.
No, ona raczej się już nie obudzi. Ma oczy przekrwione, pewnie została zmiażdżona. Czy ja mogę się tutaj jakoś ruszyć? Jezu, ale to musiała być trauma dla takiego dziecka, jak zobaczyła trupa własnej matki jeszcze w takim gruzie. Gdzie widziała, no, swoją śmierć prawdopodobnie miała przed oczami już. No, to się może źle skończyć, dziewczynko. Jesteś pewna, że wiesz, co robisz?
There's a child down here! Hurry!
Kurde, ale że mama w ogóle wpada na taki pomysł, żeby zapukać i ich poinformować o tym, że tu jest.
Someone here!
A nie, że zaczęła panikować.
Careful, careful, I see her!
She's okay. It's a girl, very young.
That's my daughter.
Come on, get her out.
You're safe now. You're safe now.
Here, pass her here, please.
I got her!
Give her to me. <laughs> Oh, my sweet Farah. Thank God you're back.
Mama!
No. No. No! Wait! Where is my son? No one else, brother. Farah, Farah, where is your dear?
We left him home to study.
Mother's gone, Farah. She's gone. Just us.
This way! Hurry up!
We will find her dear and leave town, okay?
Walid! Walid!
Shadi!
They are looking for resistance fighters! We have to go now!
I can't! My son is still at home!
I will help you, brother. This way!
Baba! I'm scared.
Chyba dostała straszny obraz tej wojny tutaj cały, teraz nam się pokazał.
Don't be afraid, sweetheart. We're together.
There are children here! We are unarmed!
Tutaj całe rodziny z dziećmi cierpiały na tym wszystkim, co się działo dookoła.
Sweetheart, I'll go ahead and make sure it's safe. Keep behind me.
Yes, Baba, I will.
Co teraz będziemy grać dziewczynką małą?
My girl. Do as I say, and you will be safe.
Dobra, moi drodzy, ale może w tym miejscu sobie zakończymy dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. I co, do następnego razu. Trzymajcie się. Pa, pa!